Zabieram się za porządki w ogrodzie. Na początek chyba najlepiej byłoby usunąć śnieg z trawnika, ale tego nie zrobię. Niech leży, niech powoli się topi, żeby rośliny i trawa miały na początek, na start dużo wody, ponieważ wcześniejsze lata były bardzo suche, ten rok jest już inny, każdy rok jest inny. Gałęzie wierzbowe miałam zostawione, te grubsze pędy, żeby je wykorzystać jako podpory pod tunele foliowe, ale ponieważ znalazłam już inny sposób z rurami do wody, więc gałązki trzeba pozbierać i do rębarki. Ziemia jeszcze trochę zamarznięta, ale z boku kompostu można już wybrać różne gałązki, więc te gałązki dam na spód łóżek permakulturowych, a jak ziemia troszkę rozmarznie, to wtedy nasypię tutaj ziemi kompostowej. Rękawiczka się jakaś znalazła, zagubiona.
Pełna beczka wody.